Odtworzyłem irańskie danie. Wersja haram. Musimy zrobić kolację.
Nie wiem, بفرمایید چام. To był taki program.
To danie jest stuprocentowo z polskich e, produktów zrobione. Generalnie zapraszali się nawzajem.
Tak. E, Cztery osoby.
Tak.
Em, tak.
Każda noc u jednej osoby. Możemy tylko przemycić teraz do, do Iranu. Zaraz razem się przekonamy, czy to jest dobry, czy niedobry. Przygotowałem dla Was fesenjoon. I słuchajcie, teraz e, moje danie wygląda tak. Jest e, ono zrobione z e, wie, wieprzowiny, a nie z wołowiny. Tutaj e, ten sos, który widzicie, ten przepyszny sos jest z derenia i z orzechów włoskich. I tutaj, hmm, tutaj jest nasz kotlecik, który długo gotował się w tym sosie z orzechów włoskich i derenia. I tak pięknie się prezentuje. Tak naprawdę trzeba było to zrobić z wołowiną, z wołowiny, ale nie było tego w sklepie. Ja to zrobiłem z świni. Więc spróbujmy, przekonajmy się, czy fesenjoon wersja haram jest dobry, czy niedobry. No. I ryż też nie jest irańskim ryżem, jest taki brązowy ryż. Nie miałem irańskiego ryżu, bo to, co rodzice mi przywieźli i skończył się rok temu. Już od roku się nie widzieliśmy z rodzicami. Dobra, sosik jest świetny, tak jak powinien smakować. Mmm. Słuchajcie, nawet wieprzowy kotlet <laughs> całkiem tutaj smakuje. Jest miąższ z derenia, który dostałam od Rysia Podkarpackiego w Przemyślu. Zamroziłem sobie, żeby właśnie teraz nim to ugotować. Dodajemy dwie cebule, pół kilo orzechów włoskich. Miksujemy porządnie. Moja mama zawsze oddzielnie je miksowała, bo wtedy orzechy łatwiej rozpuszczają swój olej. Orzechy są bardzo tłustym warzywem albo owocem, nawet nie wiem, co to jest. Miksujemy, miksujemy porządnie, ale ja byłem niecierpliwy, tak jak właśnie widzicie, miksowałem je razem z cebulą. Wyjmujemy, dodajemy do derenia w garnku, porządnie dodajemy wszystko, żeby nie marnować nic. Na małym ogniu dajemy to na kilka godzin, musi się gotować. Dodajemy łyżeczkę kurkumy, soli, pieprzu. Najmocniej przepraszam za ujebaną kuchenkę, zaraz wszystkie moje ciotki w Iranie będą mówiły mojej mamie, że ja nie sprzątam swojej kuchenki.
Dwie szklanki wody i idzie na gotowanie. Idzie na gotowanie, kilka godzin później e, co jakiś czas sprawdzamy, żeby te rzeczy, które idą tam, usiądają, usiądą na dnie garnka, żeby nie siadły. Dodajemy kostkę lodu, dlatego że lód powoduje, że łatwiej orzechy rozpuszczają swój olej. To jest bardzo ważne. Już trzy godziny później widzimy, że taki olej właśnie wystaje. Teraz doda- najwyższy czas, żeby zrobić nasze pulpeciki do środka. Na tarce zrobimy cebulę. Dodajemy, ja, trzeba było to zrobić z wołowiną, ale nie było wołowiny w sklepie, więc e, robię to ze świni. Porządnie to masujemy, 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 ile, ile trzeba, pewnie dużo. E, Im więcej cebuli, tym lepiej tak naprawdę. Masujemy dalej, dodajemy soli trochę, dodajemy łyżeczkę kurkumy, dodajemy płatki chili, ale to nie jest w oryginalnej recepturze, ja tylko lubię ostre, dlatego dodaję. Dodajemy granulki albo proszek po prostu z czosnku, trochę, trochę pieprzu czarnego i dalej mieszamy. Mieszanie tutaj i masowanie jest bardzo ważne, trzeba wyrabiać tak naprawdę to ciasto, a to nie jest ciasto, to jest mięso, więc pamiętajcie. Jeszcze to jest obrzydliwy moment, kiedy trzeba smakować trochę, czy jest wystarczająco dużo soli, a jak nie, dodać trochę więcej i dalej mieszać, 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 trochę jak nasz mielony polski. Mieszamy dalej, mieszamy dalej, to się klei mocno do rąk, a tak naprawdę wieprz-, wie-, dlatego, że to jest bardzo tłuste, wieprzowina jest bardzo tłusta, gdyby była, e, dodajemy resztę pieprzu, wszystko co jest zostaje. Gdyby była, e, wiep-, e, gdyby była wołowina, to nie kleiłaby się tak do rąk. E, robimy kulki, kuleczki, dodajemy już do dna naszego oddzielnego takiego innego garnka, które nie jest już, już aż tak wysokie. Kuleczki, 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 dodajemy, kładziemy już obok siebie bardzo ładnie, bardzo, bardzo ładnie. No i w ten sposób powolutku, powolutku idziemy do przodu, bardzo ładnie już się wszystkie, i to jest ostatnia, ostatnia <laughs> właśnie kulka, już trochę tak patologicznie to mi się idzie do przodu, ale już uznałem, że nie będę dotykać tego ostatniego i w ten sposób tak pięknie ułożyłem je na dnie garnka. Włączamy na takim średnim ogniu, nie musi być to bardzo mały ogień, nie musi być duży ogień, trochę popijamy kwasu chlebowego, które przywiozłem tydzień temu z Podlasia. Jaram się tym bardzo, uwielbiam kwas chlebowy, wam też polecam bardzo. No i tak pięknie już przewrócimy kotleciki. No i cudownie, już to jest ten moment, kiedy trzeba powoli przelać tam nasz sos z derenia i orzechów włoskich, które wcześniej przygotowaliśmy. E, bardzo ładnie ten tłuszcz z orzechów wyszedł i właśnie panuje nad naszym gulaszem, nad naszym fesenjoonem.
Tak właśnie w ten sposób przelewamy sos na kulkach i jeszcze dajemy to do, na ogień, żeby się gotował jeszcze trochę, bo te kulki muszą nabrać ten smak. Więc nasz fesenjoon z derenia już jest gotowy. Zobaczcie, jak ładnie ten olej stoi na tym i ten to jest olej, który jest z orzechów włoskich. No i zrobiłem jeszcze trochę ryżu oddzielnie, ale to nie jest dobry irański ryż, który chciałem. To jest tylko ryż z Mercadony, z Hiszpanii, jakiś brązowy ryż, co wziąłem. No i cóż, drodzy, będziemy próbować teraz e, fesenjoonu, które zrobiłem z... Odtworzyłem irańskie danie, które po bardzo długim czasie udało mi się znaleźć e, dereń e, w Polsce i udało mi się od, e, odtworzyć to, to danie. Zaraz razem się przekonamy, czy to jest dobry, czy niedobry. Musimy zrobić kolację. Jak się nazywa?
Nie wiem, wyfamajciam. To był taki program.
To był taki program, że Irańczycy albo perskojęzyczni generalnie zapraszali się nawzajem.
Tak. Cztery osoby.
Tak.
Um,
Każda noc u jednej osoby.
tak. I oni musieli e, ocenić, jak to smakuje, każde jedzenie.
Tak.
I oni po prostu mieli taki plakardy. Podaję numer
Dawali od jeden do dziesięciu.
dziesięciu. Osiem, bo brakowało na przykład sól na stole.
Tak.
I na takiej zasadzie.
<laughs> A my nie siedzimy na stole, bo stół jest tam i jest zajebany.
Po, ture, po, po turecku mieli.
I my siedzimy, siedzimy po turecku. <laughs> Fesenjoon z dereniem.
Tak.
Chętnie poznam waszą opinię. A ludzie mirabelki?
Mirabelki, tak. Z
Tak, tak.
Mm.
mirabelki to smakuje bardzo
Tak. Super.
Może być?
kwaśne i dobrze, tak.
E, może kolorowo to nie wygląda ładnie, ale smakowo jest cudownie. Jest naprawdę, ja jestem pod wrażeniem tego smaku, bo zazwyczaj ludzie z takich części Iranu, gdzie nie ma owoców derenia, ro robią to z takiego sosu, który robi się z kwaśnych, z kwaśnych granatów, z takich niedojrzałych kwaśnych granatów. Ale ja to, ja to zrobiłem z derenia, dlatego że efekt i kwaskowość to jest taka sama, a w Polsce nie mamy orzechów granata, a dereń mamy w Polsce, więc... Mm. Najważniejsze jest to, że jakby wszystkie produktów tego dania są dostępne normalnie w polskim sklepie. Dereń jest na polskich drzewach, w parkach i wszędzie. No i ale ten dereń, który ja miałem, to mój kolega z Przemyśla mi wysłał. Remik, który zaprosił mnie kiedyś, kiedyś też do swojego ogrodu dereniowego, w ogóle do swojego świata dereniowego. Wydaje mi się, że oprócz tego, że E, że kotleciki są z, ze świni, to nic innego nie można było tutaj obwiniać. Jakby niczego nie można byłoby tutaj obwiniać. Wszystko jest w porządku, jest przepyszne. Moi rodzice też by to pokochali. Moi rodzice byliby zachwyceni, ale gdyby się dowiedzieli, że to nie jest wołowina, jest wieprzowina, to byliby mocno zdziwieni, że w ogóle z wieprzowiny można zrobić taki dobry smak. Bo ja dodałam tutaj do tej wieprzowiny trochę tych różnych e, przypraw. Wieprzowina jest bardzo tłustym mięsem, a tutaj wcale tego nie czuć. Jakby czuć, że to jest taki soczysty pulpecik, ale pulpecik w sumie to nie jest nawet pulpecik, to jest taki ogromny. To jest taka pulpecha. Pulpech. Pulpech. Ale jest bardzo dobre. No. Irańskie danie, wersja haram. Super. <laughs> Możemy tylko przemycić teraz do, do Iranu. Najważniejsze jest to, że, że to danie jest stuprocentowo z polskich produktów zrobione. A ja chwalę sobie takie przepisy międzynarodowe, które można zrobić z produktów, które są dostępne dla nas wszystkich jakby w normalnie w sklepach. Więc to jest duży plus tego. Ja dojem mój obiad. Wy nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału i włączenia dzwonka, żebyście od razu się dowiedzieli o nowych odcinkach na moim kanale. I co? I do zobaczenia! Buziaki! Do następnego. Cześć!